ORLEN Arena wypełniła się młodymi sportowcami. Za nami trzecia edycja biało-czerwonych maluchowych mistrzostw. W wydarzeniu wzięło udział blisko sześćset dzieci w wieku do dziesięciu lat.
Mamy dzisiaj trzecią edycję Maluchowych Mistrzostw, czyli takich zajęć dla dzieci do dziesiątego roku życia, w których uczymy dzieciaków, jak ważny jest sport od najmłodszych lat ich życia. Jest to, tak jak powiedziałem, trzecia edycja pod nazwą tym razem Biało-Czerwone Maluchowe Mistrzostwa, ponieważ jesteśmy w niedalekiej odległości od jedenastego listopada, czyli Narodowego Święta Niepodległości. Chcieliśmy też podkreślić tym wydarzeniem, jak ważny jest to dzień w historii Polski i w, powinien być to bardzo ważny dzień w kalendarzu każdego Polaka, stąd też taka forma uczczenia troszeczkę na sportowo.
Maluchowe Mistrzostwa to coś więcej niż jednodniowe wydarzenie. To inicjatywa, która ma na celu zaszczepienie w dzieciach zamiłowania do ruchu i zdrowego stylu życia. Cykl będzie okazją do budowania zdrowych nawyków oraz pogłębiania wspólnych pasji dzieci i rodziców.
Dla nas najważniejsze jest to, żeby dzieciaki wiedziały, że, że ten sport jest, jest, jest bardzo ważny, żeby zachęcały do uprawiania sportu swoich rodziców, bo od nas każde dziecko, które przyjdzie na naszą imprezę, wychodzi z taką krótką instrukcją, jak ćwiczyć w domu. I zwracamy im uwagę, żeby zachęcali do tego ćwiczenia też rodziców, żebyśmy budowali po prostu jak najwięcej tych osób, które aktywność fizyczną będą uprawiały.
Do uczestnictwa w imprezie zaproszone zostały wszystkie przedszkola i szkoły podstawowe z Płocka i regionu. W zawodach udział wzięli przedszkolaki oraz uczniowie szkół podstawowych z klas jeden trzy. ORLEN Arena została podzielona na kilka stref. W każdej z nich miała miejsce inna forma aktywności sportowej, a najmłodsi bardzo chętnie korzystali z przygotowanych zajęć i form aktywności.
Mi się podoba. Graliśmy w chowanego już, w zombie graliśmy i biegaliśmy sobie o tu.
Ćwiczę na takiej ej, macie do ćwiczeń. Kiedyś już w tym miejscu byłam. Ścigałam się na supertorze przeszkód. Było slalom i nosiliśmy jakąś, jakieś piłki i takie.
Jeszcze się bawiłem w chowanego, w berka i w piłkę.
W ramach kompleksowego programu aktywizacji dzieci i młodzieży Akademia Sportu Orlen realizowane są także takie inicjatywy jak Piłkarska Przyszłość z Orlenem. Spółka jest także partnerem strategicznym programu Aktywna Szkoła, który realizuje wspólnie z Ministerstwem Sportu i Turystyki. Sponsorem głównym Maluchowych Mistrzostw był Orlen, a partnerem samorząd województwa mazowieckiego.